Przyjrzyjmy się, bracia i siostry, czy powinniśmy być protestantami czy katolikami. Chcemy dowiedzieć się, czy jesteśmy protestantami czy papistami. Przyjrzyjmy się, czy powinniśmy wierzyć Jezusowi Chrystusowi czy diabłu. Musimy to zrozumieć teraz i teraz dowiedzieć się, czy to rozumiemy, zanim zaczniemy głosić Boże powiernictwo otrzymane od Pana Boga z Księgi Apokalipsy z rozdziału 14, wersety od 9 do 12. A inny anioł, trzeci, przyszedł w ślad za nimi, mówiąc donośnym głosem: jeśli kto wielbi bestię i obraz jej i bierze jej znamię na czoło swe lub rękę, ten również będzie pić wino zapalczywości Boga, przygotowane, nierozcieńczone w kielichu jego gniewu. I będzie katowany ogniem i siarką wobec świętych aniołów i wobec baranka. A dym ich katuszy na wieki wieków się wznosi i nie mają spoczynku we dnie i w nocy czciciele bestii i jej obrazu. I jeśli kto bierze znamię jej imienia. Tu jest wytrwałość świętych, tych, którzy strzegą przykazań Boga i wiary Jezusa. Czytam dalej z książki Katolicka Wiara. Jak podczas każdej rewolucji przywódcy starają się pozyskać lud przy pomocy przynęty, obietnicy niezależności, tak w czasie tak zwanej reformacji, która była rewolucją przeciwko władzy kościelnej i porządkowi religijnemu. Wydaje się, iż celem reformatorów było zwabić lud pod pretekstem uniezależnienia od kapłanów, w których ręce nasz Zbawiciel powierzył dysponowanie siedmioma sakramentami przebaczenia i łaski. Zaczęli więc od tego, iż usunęli 5 z tych sakramentów, w tym sakrament kapłaństwa, na mocy którego ordynowani są kapłani, jak również sakrament pokuty, dzięki któremu możliwe jest przebaczenie grzechów pokutującego. Następnie, jak się wydaje, dwa pozostałe sakramenty, które rzekomo zachowują, a mianowicie Chrzest Święty i Świętą Eucharystię, zredukowali jedynie do formy. Aby zniwelować skutki tego odrzucenia, dali każdemu rzekomą możliwość samodzielnego nałożenia pokuty oraz wystarania się o przebaczenie grzechów i łaskę boską, niezależnie od kapłanów.
Teraz pytam się was, czy to jest właściwa nauka? Czy prawdą jest, że człowiek może przystępować do Boga osobiście, niezależnie od jakichkolwiek ziemskich kapłanów? Tak. Co mówi Pan? W książce Droga do Chrystusa w rozdziale Przywilej modlitwy czytamy: Więzi między Bogiem a każdą duszą są tak szczególne i kompletne, jakby nie było poza nią żadnej innej duszy, za którą Bóg oddał swojego umiłowanego Syna. Dzięki niech będą Panu. A teraz czytam znowu z katolickiej książki. Cytuję. W tym celu protestanci wymyślili odpowiednie środki, nigdy wcześniej nieznane Kościołowi Bożemu, nadal odrzucane przez wszystkie kościoły wschodnie i Kościół rzymskokatolicki na świecie, na podstawie których to środków naśladowcy Lutra śmią twierdzić, że każdy człowiek może samodzielnie osiągnąć usprawiedliwienie, niezależnie od kapłanów i sakramentów. Tak oto ukuli nowy dogmat, niewystępujący w żadnym z wyznań wiary czy kanonów soborów powszechnych. Nowy dogmat o usprawiedliwieniu wyłącznie przez wiarę lub tylko przez wiarę. Oto nowy dogmat, potępiany przez papiestwo, nieobecny w wyznaniach wiary uznawanych przez papiestwo. Na stronie 366 z książki Katolicka Wiara czytam. Dodając słowo wyłącznie, protestanci twierdzą, iż wykluczają wszelkie zewnętrzne, ceremonialne, pobożne czy miłosierne uczynki, uczynki posłuszeństwa i pokuty, jak również wszelkiego rodzaju dobre dokonania moralne jako środki mające służyć uzyskaniu usprawiedliwienia albo będące warunkami jego uzyskania. No właśnie, musisz uczynić coś, by przygotować drogę. Musisz uczynić coś, by ruszyć się z miejsca, w którym jesteś, abyś mógł zostać usprawiedliwiony. Musisz się podnieść i pokonać połowę drogi, a wtedy Pan da się poruszyć i przyjmie cię oraz usprawiedliwi. To jest diabelska nauka. Zatem, czy powinniśmy być protestantami czy katolikami? Oto jest pytanie. Czy powinniśmy zwiastować poselstwo trzeciego anioła przeciwko oddaniu czci bestii i jej obrazowi? A może powinniśmy być częścią bestii i jej obrazu?
A może już czynisz obraz bestii i jesteś jej częścią? Oto jest pytanie. Bowiem obraz, który się z tego wyłania, to obraz bestii w tym czy innym punkcie, choć mieni się być protestantyzmem. Jest jednak protestantyzmem odstępczym. Na stronie 367 tej katolickiej książki czytam, co następuje. Twierdzą oni, iż pełnienie takich uczynków z zamysłem pozyskania usprawiedliwienia jest jak dawanie grosika królowej, by otrzymać od niej królewski dar. A co mówi Pan? Czytam z książki Droga do Chrystusa z rozdziału Wiara i przyjęcie. W nim mówi: Tego nauczył Pan Jezus, aby był tu na ziemi, że mamy wierzyć, iż otrzymaliśmy dar, który Bóg nam obiecuje, a wówczas będzie nasz. W takim razie, co jest chrześcijaństwem? Kościół rzymskokatolicki twierdzi, że to protestantyzm. Ma rację. Dzięki Panu. Czytam dalej z katolickiego dzieła. Powiadają, przyjdź taki, jaki jesteś, nie możesz być zbyt zły dla Jezusa. Dzięki Panu, że nie jest to katolicka nauka. Dzięki Panu, że nie jest to część bestii czy jej kultu, ani jej obrazu i jego kultu. Porównajmy, co mówi Pan. Czytam z książki Droga do Chrystusa, rozdział Pokuta. Sami z siebie nie potrafimy uczynić niczego. Musimy przyjść do Niego takimi, jakimi jesteśmy. I znowu na stronie z rozdziału Wiara i przyjęcie. Jezus pragnie, byśmy przyszli do Niego takimi, jakimi jesteśmy, grzesznymi. Co znaczy grzeszny? Przesiąknięty grzechem. Czy Jezus chce, żebyśmy przyszli do Niego takimi, jakimi jesteśmy, przesiąknięci grzechem? Tak. Czy rzeczywiście? Więc bądźmy chrześcijanami. Amen. Więc bądźmy protestantami. Miejmy poselstwo trzeciego anioła, które jest Ewangelią Jezusa Chrystusa. Czytam dalej z książki Droga do Chrystusa.
Jezus pragnie, byśmy przyszli do Niego takimi, jakimi jesteśmy. Grzeszni, bezradni, zależni. Możemy przyjść ze wszystkimi, z jak wieloma, wszystkimi naszymi słabościami, naszą głupotą, naszą grzesznością i upaść ze skruchą do Jego stóp. To Jego chwała otoczy nas ramionami Jego miłości i opatrzy nasze rany. Oczyści nas z wszelkiej nieczystości. Nikt nie jest na tyle grzeszny, aby nie mógł znaleźć siły, czystości i sprawiedliwości w Jezusie, który umarł za niego. Oto dar Boży, oto Jego dar, dar łaski bez płacenia, bez ceny, a ja przyjmuję go z radością i na wieki dziękuję Mu za ten dar. To jest pogląd Pana na usprawiedliwienie przez wiarę. Każdy inny pogląd jest diabelskim poglądem. Czytam dalej teraz z książki Katolicka Wiara. Twierdzą oni, protestanci, że jedynie przez wiarę w Jego obietnicę możesz i powinieneś przyjąć zasługi Chrystusa, uchwycić się Jego odkupienia i Jego prawości, przyjąć Chrystusa osobiście, wierząc, że Jezus jest z tobą, jest twój, przebaczy twoje grzechy, a to wszystko bez żadnego przygotowania i żadnych dokonań z twojej strony. Dobrze, dzięki Panu, że to jest protestantyzm. Nawet katolicy wiedzą, że to jest protestantyzm. A czy my już wiemy? Przeczytajmy, co mówi Pan w rozdziale z książki Droga do Chrystusa. Wiara i przyjęcie. Bowiem wolą Bożą jest oczyścić nas z grzechu, uczynić nas swymi dziećmi i uzdolnić nas do świętego życia. O te błogosławieństwa możemy więcej prosić i wierzyć, że je otrzymaliśmy, oraz dziękować Bogu, że je otrzymaliśmy. Naszym przywilejem jest przyjść do Jezusa i zostać oczyszczonymi, a wobec prawa stanąć bez wstydu i wyrzutów sumienia. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który nas ubłogosławił w Chrystusie wszelkim duchowym błogosławieństwem niebios. Efezjan, rozdział 1, werset 3.
Bez potrzeby dokonania pokuty? Tak, dzięki niech będą Panu. A teraz znowu katolicka książka. Jakkolwiek brak ci wszystkich usposobień, których wymagają katolicy, jakkolwiek obładowany jesteś grzechami, jeśli tylko zaufasz Panu Jezusowi, że On przebaczy twoje grzechy i zbawi cię, to wyłącznie na tej podstawie otrzymasz przebaczenie, osobiste odkupienie, usprawiedliwienie i zostaniesz uznany za zbawionego. A teraz przeczytam jeszcze raz z książki Droga do Chrystusa z rozdziału Pokuta. Co Pan Bóg mówi do nas? Gdy szatan przychodzi, aby ci powiedzieć, że jesteś wielkim grzesznikiem, patrz na twojego Odkupiciela i mów o Jego zasługach. Patrząc na Jego światło, uzyskasz pomoc. Przyznaj się do swoich grzechów, ale powiedz wrogowi, że Jezus Chrystus przyszedł na świat, by zbawić grzeszników. 1 Tymoteusz, rozdział 1, werset 15. I że ty możesz być zbawiony przez Jego niezrównaną miłość. Jezus zadał Szymonowi pytanie dotyczące dwóch dłużników. Jeden z nich był winien swemu panu małą, a drugi dużą kwotę. Pan przebaczył obydwu. Chrystus zapytał Szymona, który z tych bardziej będzie miłował swego pana? Szymon odpowiedział, ten, któremu więcej darował. Ewangelia Łukasza, rozdział 7, wersety od 42 do 43. Byliśmy wielkimi grzesznikami, lecz Chrystus umarł, abyśmy mogli otrzymać przebaczenie. Zasługi Jego ofiary są wystarczające, by zostały przedłożone Ojcu za nas. Czy naprawdę są wystarczające? Tak jest. To dobrze. Jest jeszcze znacznie więcej w tym katolickim dziele, ale teraz zakończmy tą część.